Cześć kochani! Mamy dzisiaj pełnię księżyca. Zobaczmy, jak będzie wyglądała energia tej pełni. A, tu są dwie. Poczekajcie. Się aż cztery wypchnęły. Dobra. No i tak, trochę tak, że będziemy musieli z czymś się zmierzyć. Z jednej strony e, będzie to taka pełnia łącząca. Łącząca to, co mamy przeżyć. Tak jakby się mówiło, co na górze, to na dole. Będziemy łapać nasz moralny kręgosłup i e, układać sobie, układać sobie wszystko to, czego chcemy. Z drugiej strony doskonały czas, żeby odprawiać wszelkiego rodzaju rytuały magiczne, bo mamy tutaj runę Iwaz, tak? Pełnie zawsze są magiczne, natomiast tutaj jeszcze dodatkowo wspiera to e, runa Iwaz. Um, Z drugiej strony jest to doskonały czas na wytyczanie sobie nowych e, kierunków w tym, w czym chcemy działać. E, może to nie być łatwe, bo będzie to wymagało zmierzenia się ze sobą, czyli nie zakładamy tej najprostszej drogi, najłatwiejszej, a jednak bierzemy się za tą, która, um, no, która nas tutaj będzie dopingować do działania. Doskonały czas na wszelkiego rodzaju tutaj działania dotyczące finansów, ale też miłości. Więc jeżeli macie takie potrzeby i chcielibyście mm, z takimi intencjami zapalić sobie świecę, to jak najbardziej tak, bo mamy tutaj Gebo. Pamiętajcie też o intencji, z którą palicie świecę, tak? Bo to jest tutaj bardzo ważne. Ta intencja, z jaką to wypowiadamy, te słowa, które za tym stoją, płyną, niosą ze sobą energię. Więc bądźcie na to wyczuleni, bądźcie na to otwarci, bądźcie jakby w takiej swojej sile, tak? Czyli chodzi mi o to, żeby to nie było od tak, o, zapalę sobie świeczkę i dam coś tam. Nie. Dajcie sobie ten moment, tą chwilę do zastanowienia, czego ja tak naprawdę pragnę, co chciałbym otrzymać, na czym mi tak naprawdę zależy, bo może mówię, że chcę tego i tego, a w głębi serca to się w ogóle nie, ze sobą nie koresponduje, więc mm, być może warto się tak zastanowić, zanim zapalicie tą świecę e, i naprawdę nadać temu właściwą intencję, właściwy kierunek, żeby efekty, których się spodziewacie, były dla Was po prostu zadowalające. Zobaczymy sobie jeszcze, Nad czym tak najlepiej się skupić na tą pełnię? A zrobimy tak. Raz, dwa, trzy. Wybierzcie sobie. Raz, dwa, trzy. Tak jakoś mi przyszło do głowy, więc tak zrobimy. Na czym powinniście się skupić podczas tej pełni? Niech to będzie rada jednej runy. Gotowi? Na wszelkiego rodzaju schematach myślowych, na tym, co Wam przeszkadza, na wzniesieniu się na punkt wyżej, na wejściu a, na wyższy poziom świadomości, przemyśleniu sobie wszystkiego, poukładaniu swojego życia. To jest tak, jakby ten moment pełni był dla Was przełomowy. Skupiam się na tym, czego pragnę, czego chcę, a nie na tym, co już mi nie pasuje, tak? Jakby mm, chociaż najpierw musicie przyjrzeć się temu. Bądźcie uważni w tym, bądźcie uważni w tym, co się dzieje wokół Was, jakie podejmujecie tutaj kroki. Um, to jest też doskonały czas dla Was, jeżeli chcielibyście zapalić sobie świecę. Um, jeżeli chodzi o jakieś negocjacje finansowe, jakieś awanse, jakieś rozmowy tutaj na wyższym poziomie, jak najbardziej tak. Jeżeli macie na przykład sprawy sądowe a, i się odwołujecie do wyższych instancji, to też warto tutaj jakby wykorzystać e, moc tej pełni, e, żeby do siebie to przyciągnąć, tak? Ten pozytywny obrót spraw a dla waszego najwyższego dobra. Także wy tutaj, ale to jest przede wszystkim poukładanie was samych. Pamiętajcie, że Mannaz jest runą człowieka. Człowieka, który jest w tu i teraz. Człowieka, który ma um, za zadanie być tutaj i doświadczać, wzrastać, uczyć się, a zastanawiać, czy chce być w tym miejscu, czy chce być z tymi ludźmi, czy a jest już czas podjąć nowe decyzje, nowe wyzwania. Więc taka ta pełnia będzie dla Was. Dwójeczki. Wy tutaj ewidentnie czarujcie na pieniądze, na nowe początki, nowe możliwości, ale finanse. Dla Was ta pełnia będzie czysto finansowa, więc wszelkiego rodzaju rytuały finansowe, palenie świec z runą fechu, otwieranie się na te finanse jak najbardziej są dla Was. I warto, matko, no kociarki, i warto to wykorzystać po prostu, żeby tu no, ten potencjał finansowy uruchomić, tak? Więc jakby niech ta pełnia będzie dla Was pełnią obfitości, ale też nowych początków. Więc jeżeli cokolwiek chcecie zacząć, to też jest dobry moment, żebyście to wykorzystali. Dziękuję dwójeczki, dwójeczki.
E, dla Was jest to pełnia mm, radości, ale też przyciągania nowych osób. Jeżeli czujecie, że e, potrzebujecie w Waszym życiu nowych ludzi, nowych osób, em, albo em, takiej wewnętrznej radości, e, to jest to dla Was doskonały czas. To jest też czas na przyciąganie dla Was klientów, na przyciąganie dla Was e, osób, które mogą być Wam pomocne. E, może czujecie się samotni, może czujecie się jakby wyobcowani. To jest to dla Was też czas na to, żebyście odnaleźli takie swoje plemię, czyli takich ludzi, którzy będą myśleć podobnie jak Wy, e, będą przynosić e, jakby te same ideały, e, czy będą wierni tym samym myślom, którym Wy jesteście wierni, tak? Więc na to tutaj jest dla Was dobry czas, ale w ogóle jest to pełnia radości dla Was, więc przyciągnijcie wszystko to, co radość Wam sprawia. Ja Wam życzę cudownej pełni, trzymajcie się. Pa!